Wiecie, tak ostatnio zauważyłem, że moja twórczość zaczyna przypominać trochę twórczość Adbustera. To znaczy nie pod względem fabularnym czy jakościowym, po prostu coraz częściej witam się słowami: hej, dawno się nie widzieliśmy.
Enjoy ride. That smile.
Mimo wszystko ten film jednak ostatecznie powstał. Przynajmniej tak zakładam, skoro go widzicie. Ja jestem Kosa z pół żartem i witam was w tym filmie. Tak krótko, tylko słowami wstępu. Pierwotnie myślałem, że tego filmu po prostu nie nagrywać, ale no na prośbę, no bo wiecie, ja ogólnie bardzo lubię tworzyć recenzje, oceny, opinie na życzenie. Nie wiem, dlaczego tak mało takich życzeń macie. W każdym razie G Ł Records znowu wydało dubbing do Helluwy, do odcinka siódmego i poprosiło, żebym go ocenił. I pierwotnie miałem tego nie robić, ale uznałem, że skoro w odcinku szóstym dałem im kilka rad, kilka rzeczy też wypłynęło, że tak powiem, z informacji po y, opublikowaniu filmu przeze mnie, no to mogę wziąć to pod uwagę i spróbować zrobić to jeszcze raz. Zobaczyć, jakie zmiany zaszły, jakie nie zaszły, coś jest na plus, co jest na minus, no wiecie. Także bez zbędnego przeciągania, link do dubbingu i oryginału macie w opisie, a my lecimy z filmem. Film powstanie ogólnie w takiej samej wersji jak poprzedni, więc jeśli go nie widzieliście, no to nie będziecie mieli porównania. Dlatego podrzucę wam w załącznikach, w zakładkach, czy jak to się tam nazywa, no wiecie, wyświetli wam się odnośnik do poprzedniego filmu, zobaczcie go sobie i wtedy zobaczcie sobie ten. To tak, taka mała propozycja ode mnie. A my już lecimy z tym filmem. Wydaje mi się, czy się jakość trochę posypała. O dobra, chyba jest lepiej.
Uuu, to była kurewsko dobra.
Hmm, po co mi te napisy? E, dobra, jedna rzecz. E, już na plus, w porównaniu do poprzedniego odcinka, e, głośność wydaje mi się jest bardziej zrównoważona między głosem a, a muzyką. Chociaż ja bym jeszcze trochę ściszył tą muzykę, no ale No, no ale to tak prywatnie.
Masakra.
Mam morderczy stan! A!
Cóż, lepiej coś jest taka podjarana. Kochana, bo zgadnij, gdzie cię wieczorem zabieram.
Nawet nie waż się, Moxie, ciągnąć tego chujowego żartu przy mnie. Poza tym ja dzisiaj stawiam drinki, więc chodźmy obczaić tą nową knajpę za rogiem.
Właściwie, ser, to nasza rocznica, odkąd się pobraliśmy. I z tej okazji zabieram Millie do Ozzy z kręgu pożądania.
Ozis?
Krąg pożądania brzmi tak głupio przy angielskiej wersji. Sorry, to taka wstawka. Millie chyba brzmi lepiej niż ostatnio. Mm. Mox chyba też jakaś zmiana. Nie, nie wiem, czy kadrowo, czy nie, ale chyba jakaś zmiana jest. Blitz porównywalnie, więc, więc okej.
Nie przejmuj się nim. Dzisiaj chodźmy do domu i oczyśćmy tą krem.
Millie jest trochę za cicho. Albo Blitz za głośno. Tak, nie wiem. E, I też w sumie jestem ciekaw, czy to gdzieś, nie wiem, przy nagrywaniu wam się posypało, czy coś, ale jak są zmiany scen, to nie łapię ostrości na początku. Nie, nie wiem, z czego to wynika, nawet nie mam pojęcia, co mam doradzić. No tak jest. Yy... Nie ma głosu? Czy ja, ja, ja coś spobrałem, czy... Psiakrew, czekajcie chwilę. Dobra, mój bardzo szybki research stwierdził, że u mnie wszystko działa, więc chyba w filmie nie ma głosu.
Brak
Nie wiem, chyba po prostu jakaś scena... Nie wiem, nie, nie wiem, no nie ma. No aż dotąd.
Czekaj, wariacie! Masz rezerwację?
O, tak, jestem z tą dwójką.
Ten klub jest wyłącznie dla par.
Że co?
Brak randki, brak rezerwacji,
Kto ma ten głos? Ja chcę wiedzieć. A, nie ma. Nie wiem, ale, ale nawet śmieszne.
brak wstępu.
<laughs> Wiesz, masz naprawdę piękne oczka, tatku.
Dobre, to było dobre.
Ty, jebany dewoto!
Chociaż zamiast dewotu dałbym tam świętoszku, ale... To taka prywatna dygresja.
Dlaczego mnie nie kochasz, Alejandro? Alejandro.
Rozumiem cię, Gabriela.
Nie wiem, czy to jakiś błąd, czy coś.
Dzwoni Blitz?
E, e, halo, halo, e, pl-
Dobra, telefon był genialny. Ten... Zakrztuszenie się takie sobie, ale telefon był genialny.
<gasps> O mój Boże, nie, ale tak!
Sto razy jest za cicho.
O, Blitz, ale tu romantycznie.
Ma takie przeskoki dziwne.
Czemu wybrałeś takie miejsce?
Tak mi się wydaje.
O, no wiesz, wiesz, myślałem, że można się tu trochę rozerwać. Czy...
To podniecające, jak ich zabiłeś.
Jak? Ano...
E, to, to nie wiem, czy to jest no, błąd montażu, czy to jest e, błąd przy nagraniu, ale tam jest to podniecające, jak ich zabiłeś, a widz odpowiada na pytanie, więc to będzie ci to podniecające. Jak ich zabiłeś? Na tej zasadzie. Znaczy, ja wiem, że zagrałem to tragicznie, no ale yy, brak półkropki. Po prostu.
Um...
Panie i panowie! Widzę kilka sekcji dupeczek tego wieczoru! Witam, witam, Ozzies!
Hmm, hmm, hmm. Szczerze, ten głos nie pasuje. Może nawet nie tyle kwestia gry, takie, taka nutka świra w nim jest, ale... No ale nie pasuje, no. Rzecz nie do obejścia.
Jedynym takim miejscu dla każdego chorego w kręgu pożądania! Wyciągnijcie wszystkie brudy na świat, perwerci! Zarządzany przez samego Osmodeusza! Śmiało, demon!
Asmodeusza, jak już coś. Nie no, to jest przeurocze. Swoją drogą zastanawiam się, czy będzie tłumaczenie po prostu na Asmodeus, czyli tak jakby bez tłumaczenia, czy będzie Asmodeusz, czyli tak jakby polska wersja. Ale skoro z szy, no to z szy.
Zarządzany przez Ozzies, lecz dziś wam stanie nie raz, bo mamy takie osobistości jak Velocica Mayday, Mokry Sen i Stulejarze!
A to mikrofowe...
Ale zanim oni...
Dobra, nie umiem mówić, jak coś mi nad uchem gra. To mikrofonowe echo faj, fajnie wyszło.
A więc bez zbędnego przedłużania mamy tutaj pierwszego uczestnika, Impa z Kręgu Gniewu! Powitajcie wielkimi brawami
Dziękuję.
W opór dziękuję. To chciałem usłyszeć. Nienawidzę tłumaczenia słowa imp jako chochlik. Znaczy, ja wiem, że tak jest poprawnie i w ogóle, ale nienawidzę tego z całego serca. Słysząc w polskiej wersji impa zamiast chochlika, tak, tak się podbija moje serduszko, ludzie. Tak się je podbija. No i teraz zaczynam ostrą jazdę. W sumie przed chwilą rozmawiałem z osobą, która tłumaczyła piosenki, więc e, no powodzenia. Ja w sumie kiedyś z nudów myślałem, jakby to przetłumaczyć, że miało to rytm i sens, ale zatrzymałem się na dwóch pierwszych zdaniach.
Dobry wieczór, moi kochani. Och, och, cześć. Dziękuję, że mogę tu wystąpić. To dla mnie wielki zaszczyt.
Eee, weź mi stąd!
Ta piosenka jest do mojej pięknej żony.
Co?
I to prezent z okazji pierwszej rocznicy naszego ślubu. Kocham cię, Mini. Kocham cię. Bardziej niż zapalniczka płomień, bardziej niż wampir kocha cień. Bardziej już kochać nie da się, przez ciebie mi sercu gra. Bo dzięki tobie piekło to nasz raj, nasza historia
Dobra, y, szybkimi słowy. Na razie tłumaczenie wypada nieźle. To raz. Ale dwa, Moxie śpiewający tu brzmi moim skromnym zdaniem o wiele lepiej niż śpiewający w poprzednim odcinku. Także zmiana na plus.
to słodka baśń. Zaczarowała mnie magia twa, miłości twej. Miłość to podróż, która zaczęła się. I nigdy, nigdy nie opuszczę cię, bo cię kocham, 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 cię kocham.
Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham.
Kocham cię, kocham cię!
Śpiewasz piosenki w salonie pożądania mym.
On i takich rzeczy nie traktuje się, wiesz?
Czego się spodziewałeś po właścicielu takim jak ja?
Przed tobą, Asmodeus, wcieleń pożądania!
Wysłuchaj mnie. Pożądliwym być chcesz. Od
Dobra. Mm. Już widzę to, co, co właśnie rozmawialiśmy, że tłumaczenie w ogóle się... Znaczy, to nie jest tłumaczenie, tylko polska interpretacja. Nie mówię, że to źle, w zasadzie w wielu przypadkach to dobrze. Tutaj na pewno nie może być gorsze niż tłumaczenie, no bo tłumaczenie samo sobie byłoby tragiczne.
Chociaż na wstępie głos do... W sumie i Asmodeusa i Asmodeusza, tak po polsku to po polsku, i Fizzarolego są takie, no nie do śpiewania. Imo oczywiście.
Aż po biust czuć ten chłód w domu Asmodeusza.
Pa, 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 pa. Trąbka.
Chochlik ten przyszedł
Ale trąbka genialne. To wygrało. To na duży plus. W sumie samo to trumpet było yy, chyba najlepszym momentem tej piosenki w oryginale, więc tu trąbka też musiała wygrać.
śpiewać serenady swe, wyznając emocje na aksamitnej scenie. Cóż, w tych partiach piekła trzeba przystosować się.
Bo tylko mała p***a śpiewa piosenki swe.
Czy w mieście pożądania chcesz kręcić się? Porzuć te miłostki, bo powalimy cię. Śpiewamy o pokusach i żądzach takich jak...
Pieniądze, władza, dupy gorące od...
Tam chyba znowu coś wycięło. Chyba. Nie wiem.
Porzuć te miłostki, bo powalimy cię. Śpiewamy o pokusach i żądzach takich jak...
Tu.
Pieniądze, władza, dupy gorące od mnie.
Więc wysłuchaj mnie. Pożądliwym być chcesz. Od pachwiny aż po biust, nie śpiewaj balad znów domu Asmodeusza. No chodź, zaśpiewaj nam coś. Dam ci znać, jak to będzie właśnie to. Ma być graficzna i spójna.
Wystarczy piosenki do chuja.
Śmiało, scena jest twa.
Ja pragnę
Ta, czego pragniesz? Anal, trójkąt, oral?
tej miłości.
Ach, ale z ciebie cwel, strasznie przynudzasz nam. Zobaczmy na twój żałosny melodramat.
Hej wy, widziałem te dwie pi... już wiele razy. I szczerze mówiąc, takim postępowaniem misje są o wiele ciekawsze.
To blico.
Mm, dobra, jedna rzecz. Nie będę przyciągał za bardzo tej piosenki. Yy, kwestia jest taka, że tłumaczenie wyszło fajnie, ale no, głosy są niedopasowane. No, stricte do postaci, nie mówię, że do śpiewania, do postaci. Tak, no nie wiem. Znaczy, nie oczekiwałem, że będą podobne do oryginału, ale to jest takie drobne rozczarowanie. No i te przeskoki tak trochę wyrywają z rytmu.
To śmiesz pokazywać tu się! Uwaga wszyscy! Ten gość totalnym wstydem jest! Masz tu pęd, by komentować związek ten! A twa ostatnia miłość to kupa gówna jest!
Kiedyś byłam z nim.
O Werosika.
Co tu się stanęło z głosem?
A twa ostatnia miłość to kupa gówna jest!
Kiedyś byłam z nim.
O Werosika, tutaj jesteś.
Zerżnęła mocno cię.
Lecz kiedy nadszedł twój ruch, nie odwdzięczyłeś się.
Twój ruch, twój ruch.
Ten samolubny cel, tępy śmiech chuj, i łamać wszystkich se.
Kto w następnym stoliku? Czyżby to książę był? Stolas, czy to ty?
Czysto, bo sypia imp?
Uuu, władco mój, już upadłeś na raz.
Dobre. To było fajne.
Była ostra żonka i depresyjna córka. I niech zadowoli cię, bo zdobyłeś to, czego chciałeś. Dla seksu sprzedałeś się. To duch pożądania je. Chwyć zapach win albo biust z głowy nie strać ni. Udawaj, że cię to dziś skacz, aż nie zdechniesz mi w domu Asmodeusza.
Nie, no to nie u mnie jest.
Myślę, że chciałeś dokończyć utwór dla mnie.
Tak, chciałem. Kocham nas.
Taki mały przerywnik. Nienawidziłem w tej piosence fragmentu I love us. To brzmiało tak głupio. Ale okazuje się, że po polsku brzmi równie głupio, więc...
O, popatrzcie na parę gołąbeczków, to obrzydliwe.
To był głos, jaki oczekiwałem. Tylko że w wersji bez takiego basowego przesteru do śpiewania. Ej, czy ja dobrze tam widziałem? No nie, wydawało mi się.
Dziękuję za tą noc. Czas spędzony tego wieczoru. Mm, dziękuję.
Ta.
To może pójdźmy do mnie, bo wiesz, mam w domu Oktawia pojechała na weekend z matką, więc możemy...
To ten dialog trzeba tak oglądać, przesuwając suwak dźwięku.
Nie będę cię dzisiaj pieprzył, Stolas. Ja... Ja po prostu... Jestem w złym nastroju.
Możemy też porozmawiać lub obejrzeć film, albo cię przytulić.
Stolas, nie udawaj, że nasza relacja opiera się na czymś więcej niż namawianiu mnie do pieprzenia się z tobą, okej? Za każdym razem dajesz tego sygnał. Po prostu dzisiaj nie mogę tego zrobić, okej? Przepraszam.
Rozumiem. Dobrej nocy, Blitz.
Nawzajem.
Mam takie wrażenie, że trochę za mało emocjonalne to było. Nie wiem, czy kwestia głosu, czy po prostu. <laughs> Nie wiem.
A jak chcecie zobaczyć tą rozmowę z Happy Endem, to macie odnośnik. Dobra. Mm, kilka słów podsumowania. Yy, no nie chcę się czepiać głosów, no bo wiem, że robią to osoby dość młode, no i nie będące profesjonalnymi voice aktorami, więc nie mogę jakoś za dużo oczekiwać. Były tam pewne takie niedociągnięcia, o których na bieżąco w miarę wspominałem. To raz, a dwa, yy, ten fragment, gdzie po prostu nie ma głosu, no nie wiem, czy możecie to jakoś edytować czy coś, no bo to trochę kiepsko wypada. Plus te przeskoki. Nie wiem, które były cenzurą, a które po prostu się pojawiały w głosach yy, i z czego one wynikały, no ale fajnie jakbyście przy następnej okazji, przy następnym filmie to dopracowali, żeby takiego czegoś nie było, bo to bardzo wybija z wczucia się w, no, w, w cały serial, nie? A tak poza tym to powiedziałbym, że w sumie było lepiej niż yy, ostatnio, niż po przy szóstce, także, także fajnie, że to się jakoś rozwija, że idziecie do przodu. No i co mogę powiedzieć, no ja od siebie życzę tylko powodzenia. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dzielcie się ze znajomymi. Widzimy się w następnym filmie za jakieś trzy do ośmiu miesięcy. Nara.